Cześć! Witam Cię na kanale Więcej niż zdrowe odżywianie. Jestem Tatiana i wraz z Michałem przygotowaliśmy dla Ciebie kolejny, czwarty już film z zakresu zdrowego odżywiania. Tym razem będzie to praktyczny poradnik o łączeniu pokarmów. Dużo się teraz mówi, że ludzie kiedyś byli zdrowsi. No może nie do końca byli dużo zdrowsi przez wzgląd na niedostatek, ale nie chorowali na takie choroby jak nasze społeczeństwo, choroby wynikające, jak ja to mówię, z nadmiaru. Człowiek w obecnym dobrobycie strasznie pogubił się w ilości i jakości pożywienia, które wkłada do ust. A przecież ludzie na przestrzeni wieków jadali naturalne i proste pokarmy. Raz była to znaleziona i wygrzebana z ziemi bulwa, innym razem dojrzały owoc, a jeszcze innym mięso upolowanego zwierzaka, choć to ostatnie zaczęliśmy jadać całkiem niedawno. Sporadycznie w diecie człowieka pierwotnego pojawiały się jakieś nowe składniki, co wynikało z faktu, że dużo wędrował. To, w jaki sposób natura ukształtowała nasz układ trawienny, miało i nadal ma znaczenie dla naszego odżywiania, czyli to, co jemy, powinno być dostosowane do naszego układu trawiennego. A co to jest trawienie? Trawienie to proces rozkładu zjadanego pożywienia na prostsze związki chemiczne w celu ich przyswojenia. Najbardziej naturalnym i efektywnym sposobem trawienia jest trawienie enzymatyczne. <clears throat> Do strawienia każdego składnika pożywienia <clears throat> potrzebujemy innego enzymu. Gdy do żołądka wrzucimy jeden składnik pokarmowy, na przykład pełnoziarnistą kaszę, organizm aktywuje odpowiedni enzym i składniki pokarmowe, głównie skrobię, rozłoży na cukry proste i znaczną ich część przyswoi. Nawet jeśli wszystko robimy jak należy, nasz organizm i tak nie jest w stanie przyswoić 100% pożywienia. Dlatego powinniśmy tak komponować posiłki, aby maksymalizować ilość przyswajanych składników. A co się w takim razie dzieje, gdy podczas jednego posiłku zjemy dwa lub więcej różnych składników pokarmowych? W organizmie powstaje wtedy zamęt oraz trudność wytworzenia wszystkich enzymów wymaganych jednocześnie. Nasza natura przewidziała to i do akcji wkraczają bakterie, które rozkładają spożytą mieszankę głównie drogą fermentacji. Niestety tak przetworzone pożywienie nie jest dobrze przyswajane, a składniki pokarmowe są wchłaniane w ograniczonym zakresie. W przypadku białek trawienie za pomocą enzymów zapewnia organizmowi dostęp do cennych aminokwasów, czyli cegiełek, z których są zbudowane białka. Podczas trawienia bakteryjnego także uzyskujemy dostęp do aminokwasów, jednak dodatkowo w procesach gnilnych powstają trujące produkty uboczne.
Analogicznie podczas bakteryjnego trawienia skrobi oprócz cukrów prostych powstają trujące substancje takie jak kwas octowy, mlekowy czy alkohole. Ponadto trawienie bakteryjne tworzy gazy jelitowe oraz bóle i obrzęki brzucha. Nawyki żywieniowe zmuszające organizm do trawienia bakteryjnego mogą w dłuższej perspektywie doprowadzić do stanów zwyrodnieniowych. Muszę nadmienić, że każdy z nas ma inną tolerancję na różnorodność spożywanego pokarmu. Jedni tolerują posiłki złożone z kilku pokarmów, trawiąc je enzymatycznie i czują się świetnie, zaś u innych połączenie już dwóch różnych produktów w ramach jednego posiłku uruchamia trawienie bakteryjne i pojawia się ociężałość i uczucie wzdęcia. A zapewniam Cię, że uczucie wzdęcia to nie jest coś, na co jesteś skazany. Czy jako dziecko miewałeś takie uczucie? Sądzę, że nie. Tolerancja ta zmienia się wraz z wiekiem. Tu możesz pomyśleć, no tak, ale człowiek do zachowania zdrowia przez całe życie potrzebuje całego spektrum składników odżywczych. Jak mam je dostarczyć, zjadając proste dania? To nie jest takie trudne. Każdy posiłek może zawierać inne pokarmy niż te, które zjadłeś poprzednio. Pewne grupy pokarmów doskonale z sobą współgrają, ale są też takie połączenia, które powodują, że ilość wchłanianych substancji odżywczych jest wręcz większa, niż byśmy je spożywali z osobna. Warto pokusić się o zmianę upodobań kulinarnych, nie sięgać po tabletki. Takie odżywianie może na początku wydawać się trudne do zastosowania w życiu codziennym, ale po kilku tygodniach zwracania uwagi na to, co z czym łączysz, zaczniesz robić to automatycznie i z pożytkiem dla Twojego organizmu, który potraktowany z szacunkiem odwdzięczy się zdrowiem i witalnością. A teraz opowiem o podstawowych grupach pokarmów. Białka. Są one w produktach odzwierzęcych, roślinach strączkowych oraz orzechach i nasionach. Skrobie. Znajdziesz je we wszystkich zbożach i ich płatkach, ziemniakach i skiełkowanych zbożach. Następnie mamy tłuszcze, potem zielone warzywa liściaste, warzywa nieskrobiowe, warzywa wysokoskrobiowe, owoce z podziałem na słodkie, półkwaśne i kwaśne. Teraz przedstawię zasady łączenia pokarmów. Białka są najtrudniejsze do strawienia. Organizm do ich przetworzenia potrzebuje dużo kwasów żołądkowych, dlatego powinny być spożywane na początku posiłku. No najlepiej by było. Inne pokarmy takie jak skrobia, warzywa, owoce do prawidłowego strawienia potrzebują kwasów zdecydowanie mniej. Słone potrawy należy zjadać przed pokarmami o innych smakach. Sól silnie pobudza wydzielanie soków żołądkowych. Dobrym przykładem jest posolona i bogata w enzymy zupa, która aktywizuje i wspomaga trawienie.
Białka i skrobie powinny być jadane rozłącznie, najlepiej w formie oddzielnych posiłków. To chyba najważniejsza zasada. Gdybyś miał w swoich nawykach zmienić jedną, jedyną rzecz, niech to będzie właśnie rozdzielenie białek od skrobi. No niestety niewiele osób może w łatwy sposób sprostać temu wyzwaniu, bo przecież jak to oddzielić pieczeń od kaszy? Z pomocą przychodzą nam zielone warzywa liściaste i warzywa nieskrobiowe. W ogóle te dwie grupy pokarmów, można by rzec, są uniwersalne. Można je łączyć bez mała ze wszystkim innym, w szczególności z białkami i skrobią. We wspomnianym przykładzie pieczeń jest więc najlepiej zjeść na początku posiłku, zagryzając znaczną ilością zielonych lub nieskrobionych warzyw, a kaszę pozostawić sobie na koniec. Białek nie powinno się również łączyć z tłuszczami, głównie z dwóch powodów. Pokarmy wysokobiałkowe, mięso, nasiona, orzechy zwykle zawierają duże ilości tłuszczów nasyconych. Dodawanie tłuszczu niepotrzebnie zwiększa kaloryczność potrawy. Drugi powód jest taki, że tłuszcz utrudnia prawidłowe trawienie spożywanych białek, angażuje znaczącą część soków żołądkowych, a jak już wiesz, poprawne trawienie białek wymaga ich najwięcej. A teraz o owocach. Większość owoców zawiera cukry proste, które bardzo szybko ulegają strawieniu. Ich wchłanianie zaczyna się już wręcz podczas gryzienia. Dlatego nie powinno się ich łączyć z innymi pokarmami, ponieważ mają tendencję do zagarniania dla siebie soków trawiennych. W tym czasie inne pokarmy, czekając na swoją kolejkę, mogą ulec fermentacji. Owoce najlepiej jadaj na czczo lub przynajmniej 1-2 godziny po posiłku. Owoce można łączyć z sobą w ramach jednego posiłku, jednak pod pewnymi warunkami. Słodkie można łączyć z półkwaśnymi, a półkwaśne z kwaśnymi. Wyjątkiem są melony i arbuzy, które należy spożywać osobno. Owoce te są lekkostrawne, błyskawicznie znikają z żołądka i przechodzą do dalszych części układu trawiennego, gdzie są wchłaniane. Natomiast gdy zostaną pomieszane z innymi owocami lub gorzej z białkiem lub skrobią, to zabawią w żołądku dłużej. Wtedy szybko ulegną fermentacji i przyczynią się do rozwoju niekorzystnej flory bakteryjnej. Czy można łączyć owoce z tłuszczami? Można i nie można. Na przykład słodka sałatka owocowa i awokado nie jest dobrym połączeniem, bo awokado to tłuszcze. Ale na przykład kwaśna cytryna i łosoś są w porządku. Wyjątkami są pokarmy białkowe bogate w tłuszcze, takie jak ser, jogurt, orzechy, nasiona oleiste nazywane białkami wysokotłuszczowymi. One komponują się bardzo dobrze zarówno z warzywami zielonymi, jak również z kwaśnymi owocami. Dlatego często spotykasz prawidłowe połączenia jogurt i truskawki, twarożek i grejpfrut, czy chociażby pieczeń mięsna z ananasem.
Teraz tłuszcze. Oczywiście z tłuszczem zawsze trzeba ostrożnie. Owszem, jest nam potrzebny do prawidłowego funkcjonowania organizmu, w szczególności kwasy wielonienasycone omega-3 i do przyswajania witamin A, D, E, K rozpuszczalnych w tłuszczach. Z drugiej strony to najbardziej skondensowane źródło energii i jeżeli po tłustym posiłku nie przewidujesz aktywności fizycznej, to Twój przezorny organizm może odłożyć tłuszcz na później w postaci sadełka. A wracając do meritum, to możemy łączyć tłuszcze ze skrobią, czyli chlebek lub owsianka z masłem. Teraz zielone warzywa. Warzywa zielone i inne warzywa nieskrobiowe można łączyć niemalże z każdym innym produktem żywieniowym. Tak więc wszelkiego rodzaju zielone surówki będą doskonałym uzupełnieniem białek, mięsa, rośliny strączkowe, nasiona, orzechy, jak również skrobi, kasze, makarony, zboża i płatki. Możesz również je dodawać do owoców. A teraz ciekawostki. Pomidor i świeży ogórek to jedno z najbardziej kontrowersyjnych połączeń. Otóż świeży ogórek zawiera znaczne ilości enzymu askorbinowego, który neutralizuje kwas askorbinowy, czyli witaminę C zawartą w pomidorze, zanim ją przyswoisz. Oczywiście, gdy jemy takie połączenie, nic złego nam się nie dzieje, jednak tracimy możliwość dostarczenia organizmowi witaminy C zawartej w pomidorach. Zasada ta dotyczy również innych owoców i warzyw zawierających witaminę C. Celowo podkreślam słowo świeży, ponieważ już kwaszone ogórki jak najbardziej można jadać z pomidorami i owocami oraz sałatkami bogatymi w witaminę C. Kolejnym przykładem kontrowersyjnego zestawienia to cytryna w herbacie. Liście herbaty zawierają glin, czyli aluminium, który na szczęście jest w takiej formie, że jest praktycznie nieprzyswajalny przez nasz organizm. Niestety glin w kontakcie z cytryną tworzy cytrynian glinu, przez co glin staje się przyswajalny. Jest on bardzo toksyczny. Odkłada się w układzie nerwowym i może prowadzić do choroby Alzheimera. Dobra wiadomość jest taka, że glin bardzo powoli uwalnia się z liści herbaty. Wystarczy przed dodaniem cytryny odcedzić wywar od liści, aby uniemożliwić kontakt soku z cytryny z liśćmi herbaty. Witamina C jest wrażliwa na wysoką temperaturę i w niej ginie, dlatego z jej dodaniem należy poczekać, aż herbata osiągnie temperaturę, w której normalnie ją pijesz.
No dobrze, to by było na tyle z połączeń. Zastanawiasz się, jak to wszystko zapamiętasz? Nie musisz, przynajmniej na początku. Specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy graficzną prezentację zasad. Znajdziesz ją w artykule o komponowaniu posiłków na naszym blogu. Możesz ją wydrukować, powiesić na lodówce i zerkać na nią podczas przygotowywania posiłków. Umysł człowieka jest genialny. Po 2-4 tygodniach zaczniesz łączyć posiłki podświadomie, bez konieczności zastanawiania się, co z czym łączyć. Pamiętaj, że prawidłowe komponowanie posiłków połączone z nieprzejadaniem się i ruchem na świeżym powietrzu są podstawą zdrowego odżywiania. Gdy zauważysz wpływ nowych zwyczajów na właściwe trawienie i samopoczucie, docenisz stan, w którym nie potrzebujesz kawy, aby rano normalnie funkcjonować, nie potrzebujesz napojów energetycznych, aby mieć jasne myśli przez cały dzień i stan, w którym nie musisz podjadać co 2 godziny, aby nie być głodnym. Tego nam wszystkim życzę. Pamiętaj, że możesz zasubskrybować nasz kanał oraz przesłać ten film do znajomych, którzy mogą być zainteresowani tą tematyką. Zachęcam również do zaglądania na naszego bloga Więcej niż zdrowe odżywianie. Tam oprócz artykułów o odżywianiu znajdziesz zdrowe i sprawdzone przepisy na posiłki na dowolną porę dnia. Są tam również nagrania audio zwane podcastami, które możesz słuchać na blogu lub po ściągnięciu na komputer oraz wgraniu na smartfona. Na pożegnanie przypominam o subskrypcji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!